Pomruki Prackiego. Zapraszam. Dobry wieczór. Tak od jakiegoś czasu czekałem na święta, czekałem i zastanawiałem się, czy to już można choinkę ubrać, czy jeszcze nie wypada. Aż doszło do tego, że po prostu za chwilę jest Wigilia, praktycznie już dzisiaj, a ja jedną z trzech choinek jeszcze mam do ozdobienia. Czas płynie bardzo szybko. To nawet chyba dobrze, dlatego że okres oczekiwania skraca się nieoczekiwanie. No ale to, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, w zasadzie dotyczy głównie maratonu i maratończyków. Mówię tutaj o zimowym maratonie transurfingu i technologii celu, ale jestem pewien, że nie uchybię maratończykom, zawieszając ten filmik do ogólnego użytku, z tego względu, że tak się umówiliśmy, że maraton będzie trwał przez 80 dni z pominięciem soboty i niedzieli, czyli w piątek w danym tygodniu mamy ostatni materiał, przez sobotę i niedzielę odpoczywamy, nabieramy oddechu i od poniedziałku jedziemy znowu. Jednak rozpoczęliśmy maraton 23, a więc w sobotę, więc myślę, że taki dodatkowy materiałek na niedzielę nikomu nie zaszkodzi, a jeszcze przy okazji może stanowić przypomnienie dla tych, którzy nie zdążyli dołączyć do maratonu, że można spokojnie to jeszcze zrobić. To nie jest tak, że ruszamy z całym peletonem i trzeba sztywno się trzymać terminów. Maraton będzie obsługiwany jeszcze po takim prawomocnym zakończeniu, czyli powinien trwać 80 dni, ale jeżeli ktoś później dołączy, to i tak go ukończy, bo jeszcze przez kolejnych 80 dni maraton będzie obsługiwany, playlista będzie dostępna dla uczestników. Także jeżeli ktoś zaspał, to nie spóźnił się. Można jeszcze dołączać. Obiecuję, że nawet w trakcie Wigilii będę co godzinę sprawdzał maile i wszystkie te inne komunikatory, żeby udostępnić tym wszystkim, którzy chcą jeszcze udostępnić maraton. Informacja jeszcze jedna dość istotna. Jeszcze przez 2 dni, czyli poniedziałek i wtorek, będziemy mieli taki rozbieg, rozgrzewkę do maratonu, a już bardzo konkretne, usystematyzowane materiały od czwartego dnia naszych legalnych spotkań się zaczną.
Na co chcę zwrócić uwagę? Maraton, jak sama nazwa wskazuje, nie jest sprintem, tylko jest długoterminowym przedsięwzięciem i nie trzeba się spieszyć. Robimy to w swoim tempie. Jeżeli któregoś dnia nie możemy, nie chcemy, nie chce nam się, mamy gorszy humor, można sobie odpocząć i potem dalej biec. Niczego nie nadrabiamy, po prostu robimy to w swoim tempie. Biegniemy dokądś i to jest najistotniejsze i w maratonie, i w ogóle w całej naszej technologii celu, bo mówimy o celu, cel, czyli dokądś, gdzieś, nie od czegoś czy od kogoś. Nie uciekamy, tylko zmierzamy. Czyli istotną rzeczą jest zorientowanie się, czego chcę, co jest moim celem, dokąd ja chcę dojść. Oczywiście, że można zacząć pewne działania, jeszcze nie mając do końca skonkretyzowanego, sprecyzowanego celu, ale on się wyłoni. Najważniejsze, nie uciekamy od niczego. Tak, są sprawy i są rzeczy, które nam się nie podobają i nie chcemy ich mieć w życiu. To oczywiste, bo w przeciwnym razie nie mówilibyśmy o zmianie. Ale nie uciekamy od tych rzeczy. Z prostych względów. Za uwagą podąża energia. Mamy określoną zdolność przepuszczania energii przez siebie i ukierunkowywania jej. Jeżeli od czegoś uciekamy, czegoś unikamy, od czegoś się odżegnowujemy, to myślimy o tym i kierujemy tam swoją uwagę, a więc również energię. Pakujemy energię w to, czego nie chcemy, od czego myślimy, że uciekamy i nie starczy nam już tej energii na to, żeby sięgać po cel, żeby zmierzać do tego celu. Dlatego tak, wiemy, co nam się nie podoba, wiemy, co nie stanowi rzeczy, z której możemy być dumni w swoim życiu, ale to było. Teraz kierujemy wzrok na przyszłość i biegniemy w swoim tempie, każdy w określonym kierunku. Nie uciekamy, zmierzamy do. Zwolnienie się z pracy nie jest ucieczką od wszystkich problemów i konfliktów, które w miejscu zatrudnienia były. Jest to możliwość znalezienia nowego zatrudnienia, nowego zajęcia, które będzie nam dawało więcej przyjemności, satysfakcji, więcej wolnego czasu, będzie bardziej skuteczne, efektywne i da nam więcej walorów w postaci na przykład pieniędzy.
Rozwód nawet nie jest ucieczką od starego związku, konfliktów, problemów, tylko jest możliwością ułożenia sobie życia na nowo. Podróż nie jest ucieczką z domu, tylko jest możliwością poznawania nowych ludzi, nowych miejsc, zrelaksowania się, przemyślenia różnych kwestii. To jest ważne, że zmierzamy do celu, zmierzamy do nowego życia, a nie uciekamy od starego. Jeżeli to sobie ułożymy w głowie, najpierw zrozumiemy, potem uświadomimy sobie, będziemy mogli zacząć działać. Na tym właśnie polegają techniki transurfingu, tafti, technologii celu i nowych czasów. Tutaj nie ma nic złożonego, nic trudnego, ale warto zacząć od tego, żeby sobie pewne rzeczy pouświadamiać. I ja teraz pokażę tym, którzy nie wiedzą, co to jest maraton transurfingu, przykład, jak wygląda taki maraton. Przykład jednego materiału, bo codziennie rano będziemy taki materiał otrzymywać z propozycją zrobienia czegoś dla siebie. I jeżeli dojdziecie do wniosku, że chcecie dołączyć do tego projektu długoterminowego, to zapraszam serdecznie, piszcie na maila, wszystkie linki są w opisie tego filmu. Będziemy mieli na początku hasło dnia, następnie trochę wiedzy, potem zadanie na dzisiaj, amalgamat i coś w rodzaju horoskopu. Oto przykład jednego dnia naszego maratonu. Posłuchajcie i zdecydujcie. Maraton transurfingu i technologii celu. Dzień dobry. Oto motto dzisiejszego dnia. Moje myśli to mój wybór. Zanim rozpoczniesz kolejny krok, weź notatnik i zapisz wszystkie pozytywne rzeczy, które przydarzyły ci się wczoraj. Pomoże ci to rozwinąć nawyk skupiania się tylko na budujących sprawach, które mogą pomóc ci zrealizować twój cel. Jak skończysz, pomyśl o tym, jak warto nauczyć się kierować swoją uwagą, aby skutecznie wpływać na warstwy swojego świata. Przede wszystkim dotyczy to myśli. Zgodnie z jednym najważniejszych praw wszechświata, wszystko, o czym myślimy, pomnaża się, a to, na co nie zwracamy uwagi, znika z pola widzenia. Dlatego warto zrewidować swoje myśli.
Przeanalizuj, o czym myślisz najczęściej. Spisz wszystkie swoje negatywne postawy, wszystkie swoje lęki, wszystkie swoje wątpliwości na temat swojego życia, swojego celu i siebie samego. Nie po to, żeby się na tym skupiać, ale po to, żeby to zauważyć i żeby zastosować inwersję. Zmień każde negatywne przekonanie na pozytywne. Na przykład: boję się, że zostanę bez pieniędzy. Inwersja. Wszechświat jest przeobfity, wszelkich dóbr wystarczy w nim dla każdego, pieniędzy także. Nic mi się nie udaje. Inwersja. Wierzę w siebie, wszystko robię świetnie. Umieść w telefonie 3 do 5 przypomnień z opisem, o czym myślisz. Jeśli zauważysz, że grzęźniesz w zupełnie niepotrzebnych myślach, natychmiast je zastąp pozytywnymi, odwrotnością tych negatywnych. Oto przykłady dobrych programów. Kocham cały świat i cały świat kocha mnie. Wszystko dzieje się w najlepszy możliwy sposób. Tworzę swój świat i siebie w nim. Ufam, że mój świat prowadzi mnie do sukcesu i dobrobytu. Tworzę dla siebie piękną przyszłość. Wszystko, co dzieje się wokół mnie, przyczynia się do mojego rozwoju i dobrobytu. Wieczorem zanotuj, jak zadziałał twój filtr. Amalgamat. Moje życie jest piękne i będzie jeszcze piękniejsze. Horoskop z przestrzeni wariantów na nadchodzący dzień. Ten dzień to dobry czas na wyrobienie nowych, zdrowych nawyków. Wielka podróż zaczyna się od jednego kroku. Tak samo zarządzanie swoją rzeczywistością zacznij od czegoś małego. Naucz się wybierać, o czym myślisz. Osiągniesz sukces, jeśli będziesz wytrwały i konsekwentny. Powodzenia do jutra. Zapraszam na zimowy maraton transurfingu i technologii celu. Od 23 grudnia do 12 marca. Codzienny, krótki przekaz. Propozycja zrobienia czegoś dla siebie.
Cena 100 zł. Zapraszam serdecznie. A jeśli chodzi o maratończyków, którzy już dołączyli, no to spotykamy się jutro, już w pełni legalnie, na kolejnym dniu naszej rozgrzewki. Cieszę się bardzo, że spędzimy tych 80 dni razem. Życzę wszystkim pięknych świąt, dobrych, spokojnych, łagodnych, pełnych miłości. Na pewno takie będą. Do następnego razu.